Skorzystamy teraz z tej Ewangelii mszalnej, aby powiedzieć parę słów o Chrystusie jako kapłanie albo o kapłaństwie Nowego Przymierza. Będziemy czytać zdanie po zdaniu i to, tę prawdę troszkę, tajemnicę tej prawdy odkrywać. Więc pewnego razu Jezus przechodzi w szabat wśród zbóż, prowadząc swoją, można powiedzieć, owczarnię, swój kościół, czyli apostołów. I uczniowie, to było w szabat. To już jest w ogóle pierwsza rzecz, która trochę jest podejrzana, dlatego że w szabat, o czym Jezus mówi też później, z tego co mnie uczono, nie można było przejść więcej niż, zrobić więcej niż tysiąc osiemset kroków. Taki zwyczajny wierni, ale z tego zwyczaju byli zwolnieni, przepisu zwolnieni kapłani w świątyni. Może jak znajdę czas i zapomnę, to wyjaśnię dlaczego. Czyli to już było złamanie szabatu, bo prawdopodobnie Jezus z uczniami szedł przez pola, a pola nieraz są w, we wsi czy w, w miasteczku. Czyli może przechodził z miasta do miasteczka do miasteczka, to na pewno było więcej niż tysiąc osiemset kroków. Więc to mógł być pierwszy przepis, który był złamany, ale to tylko takie teorie. No i ten drugi, drugą rzecz, którą robią uczniowie, że idą wśród tych zbóż, nie wiemy jak to się robi, zrywają kłosy, wycierają w, w, w rękach, żeby ziarno samo zostało, zdmuchuje się łuski i jedli, co, czego nie wolno było robić, bo to było jakby już przygotowanie jedzenia. To było zabronione. I tutaj jest zadziwiające zdanie, dla mnie przynajmniej osobiście, gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu, oto twoi... No ale skąd ci faryzeusze tam się wzięli? Normalnie no nie powinni podróżować. No to byli tacy świeccy ludzie, którzy bardzo dokładnie, skrupulatnie te przepisy przestrzegali, ale byli jednak tam, żeby pewnie szpiegować Jezusa. I to jest ich zarzut. Twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno uczynić w szabat. I tutaj Jezus daje taką małą teologię, wyjaśnienie i odpowiedź. Nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy był głodny. Tu występuje osoba Dawida, a Jezus jest z rodu Dawida, a mimo to jest kapłanem. A dlaczego mimo? Dlatego, że tam wśród tych pokoleń izraelskich dwunastu było jedno, które było kapłańskie i to się dziedziczyło, to kapłaństwie, z ojca na syna.
Teraz Jezusowe się nie dziedziczy. Kapłaństwo w Nowym Przymierzu. Czyli Jezus odwołuje się do Dawida. To jest bardzo ważne. Był głodny, on jego towarzysze, on uciekał przed Saulem, królem. Jeszcze nie był Dawid królem wtedy. Jak wszedł do domu Bożego, który, który, który nie był w Jerozolimie. To był namiot jeszcze wtedy. I jadł chleby pokładne. To jest, o tych chlebach też mówiłem wiele razy. A to są te chleby przaśne, które kładzione były przed arką, przed zasłoną Arki Przymierza. Nie wolno było jeść jemu ani jego towarzyszom, tylko samym kapłanom. Uwaga. I, i ten, tym samym kapłanom staje się w Nowym Przymierzu ciało Chrystusa, jedynego kapłana. I Jezus, mówiąc o przykładzie takim, że Dawid i jego towarzysze broni jedli te chleby, które, które kapłani mogli jeść, oznacza, że w Nowym Przymierzu Jezusa Chrystusa te, ten chleb pokładny ciała Pańskiego będą mogli jeść wszyscy, nie tylko kapłani. To jest to nowe przymierze Jezusa. Dał, dał nam, nam swoje ciało, abyśmy wszyscy je spożywali. Bo taki dokładnie sam chleb, takiego samego chleba Jezus użył na ostatniej wieczerzy. Yy, tak, w czasie posiłku paschalnego ostatniej wieczerzy. Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, są bez winy. No bo jak była ta świątynia jerozolimska i przychodziły setki ludzi, każda rodzina, jakiś człowiek, ludzie pojedynczy przynosili ofiary różnego rodzaju i kapłani mieli wtedy dyżury i cały czas chodzili od wejścia do świątyni aż po ołtarz. I chodzili, chodzili, na pewno było więcej niż te tysiąc osiemset kroków. I Jezus dodaje, a, a są bez winy, naruszają spoczynek, a są bez winy. I dodaje, oto powiadam wam. Tu, znaczy, to jest niesamowite, jest coś więcej niż świątynia. Oczywiście to jest On sam. Zaraz jeszcze będzie mocniej, za chwilę będzie jeszcze mocniejsze zdanie Jezusa. Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach odbuduję ją na nowo. W Ewangelii Jana tak mówi Jezus. On jest tą świątynią. Kapłaństwem, świątynią, nową ofiarą, jedyną, wieczną ofiarą. Gdybyście zrozumieli, co znaczy, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, a do tego wrócimy. Bo ostatnie zdanie jest, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. No to to już jest w ogóle Najcięższy kaliber. Szabat, sobota, dzień odpoczynku Boga po stworzeniu. Ten dzień należy do Boga. Szabas, szabat, szabas należy do Boga. To jest dzień Boga. A Jezus mówi, że On jest Jego Panem. Czyli dniem, w którym w, przez spożywanie ciała Pańskiego, bo dla nas stało się to niedzielą, wchodzimy w odpoczynek samego Boga. Czyli kapłaństwo Chrystusa ma nam przynieść ulgę, odpoczynek podczas niedzielnej mszy. I wracamy do poprzedniego zdania, bo, można powiedzieć, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Misericordiam volo po łacinie. Chcę miłosierdzia. Ten Jezus, który przyszedł, przyszedł do, do tych, którzy są uniewinnieni. Czyli zobaczmy to w tym zdaniu. Kapłani naruszają w dzień odpoczynek szabatu, a są bez winy. I dalej, gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. A oni łamali przepisy. Ale mi tu bardziej chodzi o ta, ta litość dla tej ignorancji, niewinności człowieka nieoświeconego, który potrzebuje Bożego miłosierdzia, czyli litości. To jest moja, moja osobiście ulubiona wersja rozumienia miłosierdzia. Eleos po, po grecku to jest po prostu litość. Jak mówimy litanie, słyszycie to słowo? Kyrie eleison. Miej litość. To jest właśnie Kyrie eleison. Panie, miej litość, czyli miej miłosierdzie dla nas, którzy chwytamy w swoje dłonie, nie? Te ziarna, te kłosy, żeby włożyć sobie do ust. No, powiedzmy, otrzymać na usta, na język to miłosierdzie Boże, które jest w, w Komunii Świętej. Litość Boga i w, żeby w nim odpoczywać.